Co ty mówisz? Dlaczego?
Bo kategoria najmocniejszy zawodnik przez każdego jest rozumiana trochę inaczej. Jedni uważają, że najmocniejszy zawodnik ma najlepsze w szkole oceny. Jeszcze inni, że jako ostatni wychodzi z imprezy. A jeszcze inni, że ma największego bicka.
Wiesz co? Myślę, że wiem, kto powinien wręczać nagrodę w tej kategorii. Chciałbym serdecznie zaprosić nauczyciela wszechstronnie utalentowanego, z ogromną wiedzą i doświadczeniem. Żeby ułożyć taki plan lekcji bez trzydziestu okienek jednego dnia, trzeba być naprawdę najmocniejszym zawodnikiem.
Zapraszamy więc na scenę wicedyrektora naszej kochanej szkoły, pana Krzysztofa Chrupałę.
No, ta nagroda zobowiązuje. A nagrodę w kategorii na najmocniejszy zawodnik otrzymuje Mateusz Ficon.
Ostatni głos.
No to dziękuję za głosy, no i powodzenia na maturze.
Dziękujemy.